Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj Was zapraszam na taki vlog trochę bardziej poza domem, bo będziemy dzisiaj mieli dużo spraw do załatwienia, tylko najpierw przygotuję się do śniadania, bo jak wiecie, bez śniadania to ja nie wychodzę. Zresztą ja tak już w okolicach 7, 8 zaczynam być głodna. Przygotowałam sobie wodę, taką na razie chłodną, i będę do tego dolewać ciepłej wody. Już sobie przygotowałam czajnik, ale najpierw doleję soku z cytryny, z połówki. O, coś tutaj sobie naszykowałam. I dosypię spirulinę. Słuchajcie, spirulina to jest rzecz, którą ostatnio odkryłam, bardzo fajna zresztą. Ja mam tą akurat wersję bio. I tutaj mamy, słuchajcie, bardzo dużo białka. Jest to taki magiczny proszek, troszeczkę odmładzający. I muszę Wam powiedzieć, że on się bardzo fajnie sprawdza przed posiłkiem. O, taką łyżeczkę sobie dosypujemy. Co, Morisek? Niestety, że tak powiem, ta woda się już nieładnie zabarwi. O, zobaczcie. Ja sobie zawsze piję ze słomki, bo ten smak jest ok, ale nie mogę się do końca do niego przyzwyczaić. O i słuchajcie, przelewam sobie sok z cytryny i dolewam ciepłej wody. Tylko wszystko, słuchajcie, mieszam, bo wtedy się nie robią takie glutki. No i to jest taki mój poranny rytuał na ciepłą wodę właśnie z cytryną i spiruliną. Spirulina tak działa przede wszystkim w ten sposób, że ma bardzo dużo białka, zastępuje czasami nawet, jeżeli jesteście weganami czy wegetarianami, białko zwierzęce, ale też bardzo ładnie wpływa na skórę, na jej elastyczność, na jej młodość. Osoby, które dbają, że tak powiem, o cerę, o całe ciało, bardzo często się okazuje, piją spirulinę rano i wieczorem. Jeżeli jesteście na przykład na diecie albo chcecie po prostu spalać szybciej posiłki, to ona podkręca wasz metabolizm. Muszę Wam powiedzieć, że ja zauważyłam to po nogach na przykład. Teraz też przestałam jeść tak słodycze, miałam takie fazy, wiecie, że nie jadłam słodyczy, później znowu jadłam. I tak to wyglądało w praktyce. No więc spirulinę sobie piję właśnie 2 razy dziennie, rano i przed ostatnim posiłkiem, przed kolacją. I rano sobie dodaję jeszcze, czy dodaję, no. Jestem ogromnym fanem tych kapsułek Aqua Splash. To są, słuchajcie, kapsułki od Natural Mojo z kokosem i kwasem hialuronowym. Też bardzo ładnie wpływa na skórę. Zobaczcie, ona się rano tak nie przetłuszcza, jest taka właśnie, taka gładziutka, fajna. I to są takie małe kapsułki. O, zobaczcie. I później będę piła szejka. To też Wam pokażę, jak w ogóle wygląda moje śniadanie, tak na szybko. Teraz jakbyście chciały, to macie 25% na hasło SkinTherapy jeżeli chodzi o Natural Mojo, więc możecie sobie zrobić jakiś shopping. I bardzo dziewczyny polecają te kapsułki i Pure Glow. O, to też są podobno bardzo fajne, działają ładnie na cerę. Ja mam, słuchajcie, już zapas, <laughs> drugie opakowanie mam, bo to mi się bardzo sprawdziło. I jak na przykład, nie wiem, rano mam ochotę na jakąś taką przekąskę, ale wiecie, nie chcę podjadać słodyczy, to jest coś takiego teraz Natural Mojo zrobiło Happy Bars. To mi się też bardzo podoba i jest super smaczne. Takie właśnie batoniki. Tutaj mamy Sunny Choco, Yummy Choco, Lovely Berry. Każdy jest dobry, bardzo podobnie smakują, bo są na bazie daktyli, czyli czegoś właśnie słodkiego, a jednocześnie mało tuczącego, bo słuchajcie, ten batonik ma tylko 100 kalorii. Także słuchajcie, ja się zabieram za picie mojej spiruliny. Pokażę Wam, jak wygląda moje śniadanie i co będziemy, słuchajcie, robić dzisiaj, bo jest tego dosyć sporo. Pieski. Morisek, pieski są.
No słuchajcie, to jest mój zestaw, że tak powiem, niezbędny do śniadania i ja bez tych składników tak naprawdę nie wyobrażam sobie mojego szejka. Tutaj mamy płatki migdałów, siemię lniane, to sobie wszystko zawsze blenduję. Płatki migdałów i siemię lniane wspaniale działają na nasz organizm, na nasz żołądek, układ trawienny, więc bardzo Wam polecam w ogóle dosypywać sobie takie rzeczy, ewentualnie nasiona chia jako superfoods. Tutaj mamy płatki błyskawiczne, ja zalałam je wrzątkiem wcześniej. Przygotowałam sobie jednego banana, zawsze wrzucam jednego banana. Teraz aktualnie jak w ciąży jestem, to wolę mleko krowie. Piję go chyba najczęściej to 0,5. Do kawy piję 3,2, muszę Wam powiedzieć, że taką tłustą kaweczkę to ja bardzo lubię. Więc zawsze sobie kupuję na tydzień 3 takie mleka, a 3,2 pijemy sobie właśnie do kawy. Olej lniany teraz zamówiłam na takiej fajnej stronie w ogóle pół litra, bo mi bardzo szybko schodzi. To jest akurat ta wersja z Lidla i zobaczcie, ona mi się już powoli kończy. No i Fit Caramel to jest mój ulubiony smak z Natural Mojo. Teraz mamy w ogóle nową formułę, nie wiem czy wiecie, zamiast na przykład 40 gram do szejka wrzucacie tak naprawdę dwie miarki 25 gram, więc one są wydajniejsze i możecie zrobić chyba o 8 szejków więcej, więc jakby się to przekładały na cenę, teraz naprawdę się je opłaca. Myślę, że te stare formuły troszeczkę były mniej wydajne i może kilka osób też narzekało na to, że cenowo to wychodziło drożej. Teraz słuchajcie, naprawdę te nowe formuły w ogóle mnie na przykład zachwycają, bo tak nie gęstnieją. One są takie właśnie rzadkie, takie jak ja lubię. Nie lubię takich gęstych szejków. I muszę Wam powiedzieć, że ja od tego smaku się po prostu uzależniłam i na przykład ten piję rano właśnie do szejka, a na kolację jako taki piąty posiłek w ramach deseru, bo nie jem teraz słodyczy, piję sobie Fit Strawberry i właśnie mieszam mleko z wodą. Dolewam dwie, znaczy dosypuję dwie miarki Fit Strawberry. O, zresztą Wam pokażę.
To są moje zapasy Natural Mojo i mam właśnie Fit Strawberry, o widzicie, Fit Caramel w zapasie i też zużywam sobie Fit Cappuccino. O, Fit Cookie mam jeszcze, ale muszę Wam powiedzieć, że najpierw właśnie jest Fit Caramel, Fit Strawberry, później mam Fit Vanilla, Fit Choco, nie, Fit Choco, tak, czekoladowy, bo ja na przykład tego kokosa nie lubię. Kokosa nie jadłam, banana, dajcie mi znać. I też, słuchajcie, wszystko blenduję. No i rureczka podstawa. Zakupiłam, słuchajcie, zapas rurek w ogóle w Ikei. Jak byliśmy kiedyś, to muszę Wam powiedzieć, że te rurki po prostu są świetne i dajcie znać, bo Nathan mówił, że w ogóle je wycofali. Takie właśnie plastikowe. No ale jak widać, Ikea ma. Drogie one są, ale tam jest 100 sztuk, a ja, słuchajcie, takie dwie rurki to spokojnie zużywam do spiruliny i właśnie do szejka. No i moja nóżka z Brauna. Więc tak wygląda, słuchajcie, mój posiłek. Wszystko blendujemy i mamy pysznego szejka. Słuchajcie, dzisiaj tak wszystko na szybko ogarniamy się. Nawet nie zrobiłam jakiegoś nie wiadomo jakiego makijażu, taki na szybko mój ulubiony podkład L'Oreal <laughs> Infallible. I słuchajcie, teraz jakoś katuję do znudzenia tą pomadkę z Han. Ona jest, słuchajcie, bardzo, bardzo trwała. To jest ta seria Velour. I ja bardzo polubiłam 603 Room, bo ona mi robi cały makijaż praktycznie, słuchajcie, delikatny taki makijaż oka, różowy i słuchajcie, tyle tak naprawdę. Więc bardzo Wam polecam. Założyłam sobie tą sukieneczkę z Rene. Tak na szybko Wam aktualizację brzuszka pokażę. I mam tą torbę z Guessa. O tą, o którą pytałyście. Ona, słuchajcie, jest mega wszędzie wyprzedana. Jest tylko teraz czarny kolor i chyba zielony. Nie wiem, tak się chyba spodobała, że po prostu wszędzie się wyprzedaje. Jeszcze zdążyłam ją kupić naprawdę w fajnej cenie, bo za chyba 550 zł, a normalnie kosztuje tam troszeczkę więcej. No, słuchajcie, będziemy się zbierać, powiemy Wam co i jak. Ale muszę Wam powiedzieć, że aha, wszystkie badania pobrałam, wszystkie USG, bo wszędzie chcą te pierwsze USG, to w 11 tygodniu, a ja, słuchajcie, nigdy go nie mam przy sobie, więc teraz, słuchajcie, wszystko noszę, wszystkie USG, 4 albo 5, które miałam, więc ja tam tylko panikuję, czy wszystko wzięłam, bo oni muszą mi zrobić KTG, zakwalifikować mnie, no i porozmawiam o tej cesarce, bo no jednak się nie odwrócił, więc ostatnio Wam mówiłam, że w USG jednak wyszło, że no nie za bardzo, więc mam nadzieję, że... Czy wiecie, no może się jeszcze odwrócić, tak? Ale to już wątpię. Jak się nie odwrócił do tej pory, chociaż czasami, no tak jak Wam mówiłam, w windzie się potrafi odwrócić. Słuchajcie, założę sobie buty.
A, bo dobra, już się z wami może pożegnam, bo muszę, słuchajcie, wszystko sobie założyć. Bardzo, bardzo wygodne New Balance'y. O, proszę bardzo. I sobie zakładamy, założymy kurtkę. Dzisiaj zapach, czy zapach na dziś, to Sexy Ruby. O, słuchajcie, Michaela Korsa. Bardzo lubię, to jest jeden z moich ulubionych zapachów. No, słuchajcie, wody się jeszcze napiję. No i lecimy, bo to już czas. No, zwiedziliśmy manufakturę od A do Z. Natan stwierdził, że ma cięższą charówę niż w robocie. <laughs>
Nie no, zakupy z tobą to czysta przyjemność, kochanie.
A dużo kupiliśmy. Kupiliśmy w końcu te staniki, które chciałam w H&M-ie. Muszę wam powiedzieć, że jest duży wybór, ale nie było dla mnie rozmiarów, nie?
Nie.
Wszystkie, słuchajcie, największe brałam i one były takie akurat. Gdzie kupiliśmy dwa, jeszcze z jakichś tam zniżek korzystaliśmy, no ten jakieś koszulki kupił.
Ale dobrze dobrałem staniki, tak? Znam się troszkę na tym.
Tak, no i to jest, słuchajcie, idealny, że tak powiem, jest gorseciarka, biuściarka, to <laughs> i gorseciarz, no to jest biuściarzem.
I gorseciarz?
<laughs>
Tak.
No, co my jeszcze? Aha, byliśmy właśnie w szpitalu się zapisać, zobaczyć, bo też troszeczkę czytaliśmy, że w niektórych szpitalach inaczej wygląda cesarskie cięcie. I nam też zależało na tym, żebyśmy byli razem od, że tak powiem, początku do końca. A w niektórych szpitalach tak nie ma, prawda?
Nie, ale my lubimy zawsze sprawdzać wszystkie możliwe opcje, jakie mamy.
Tak.
I praktycznie każdy szpital już znamy, jeżeli chodzi o położnictwo i sale porodowe, więc...
Bardzo miły był lekarz, Natan stwierdził, że był podobny do Davida Hasselhoffa w wersji very old. <laughs>
No był taki ładny, opalony pan
A bardzo miły w ogóle.
w białym fartuchu, opalony po solarium może, a może taki po prostu jest, wiesz, może on był na przykład jakimś Hiszpanem.
No weszliśmy razem i on tam chciał mnie przebadać, to od razu zasłonił, żeby był komfort. Mówię, no bez przesady. <laughs> A to tutaj?
Tak.
Będę siedzieć.
Nie, to jest jakiś trudny dojazd.
Aha. No, bo teraz jedziemy do takiej restauracji z pizzą włoską, taką prawdziwą. A mieliśmy jechać do takiego lokalu włoskiego, takiego typowo, ale jest otwarte od 14, jest 13:20. No to trochę, że tak powiem, nam nie po drodze. Jakiś piesek sobie idzie.
Znaczy, no wydaje mi się, że z kobietą w ciąży tutaj w ogóle nie ma dyskusji, tak? No nie będziemy czekać, ja muszę zjeść teraz, tu i teraz.
No, ja jestem już bardzo głodna.
Więc
No, a później pojedziemy do Ikei, nie? Tak na sekundę. Po ten kosz. Taki fajny.
musimy dzisiaj?
No.
No wiem, że ostatnio wróciłeś o której? 21? A no tak na 16 byś był w domu. To tak wiesz, nawet przed pracą, nie?
No. Do Ikei zawsze.
Do Ikei zawsze. A teraz jak nie ma ludzi, w ogóle bardzo mało osób jest w ogóle w manufakturze, nie?
Mm.
Więc sobie pozwiedzamy.
Tak, może jeszcze coś mi kupisz.
Co na przykład?
Nie wiem, coś ładnego.
Laptopa.
Coś ładnego, coś takiego, wiesz. Coś takiego, co bym chciał. Zaskocz mnie.
A co byś chciał? <laughs> To nie, nie lubię zaskoczyć.
Nie lubię zaskoczyć.
Nie lubię zaskakiwać.
<laughs>
Nie, no już masz niespodzianki, które się nie udają. Ja już jestem w tym mistrzem. <laughs> Wszystko odkrywasz przed. <laughs>
Nie, no jeszcze kiedyś spróbujesz, nie? Taki zryw w życiu będziesz miał i...
Mhm. No, no, no. <laughs> Już z chłopcem cię zaskoczyłam, że będzie.
Tak? No...
Czy wiedziałeś?
To ja ciebie zaskoczyłem.
Mhm, no właśnie, widzicie? A dziewczynkę, to Natan mówi, że druga będzie, ale ja jakoś tak zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Ja myślę, że gdybyśmy się zdecydowali na drugie dziecko, to i tak byłby chłopiec. Też tak myślisz? <laughs>
Znaczy, super.
No dobra.
<laughs> Ale pomyśl, potem już na stare lata, jak to się mówi, chłopaki są tacy bardzo pomocni, tak?
No.
Nie wiesz, że dziewczyny nie są, ale są tacy, wiesz, mamusie obronią. Znaczy, to jest tylko teoria, nie? Bo wiadomo, jak to się skończy.
No, na przykład noszą zakupy, zrobią szybko prawo jazdy, będę mamusię wozić.
Tak. Mhm.
Tylko ja będę musiała im kupić to prawo jazdy i zapłacić za auto.
Kupić prawo jazdy.
Znaczy, no tak, zapłacić za nie. <laughs>
<laughs> Zawsze kupujemy prawo jazdy. <laughs>
A słyszałam, że jak ktoś zda za drugim razem, to jest dobrym kierowcą.
Tak?
<laughs> Ty zdałeś za pierwszym.
Nie, tak. Tylko w nowym ośrodku. <laughs>
No. Ja kiedyś miałam takiego kolegę, słuchajcie, 2 metry, był taki ogromny, już nie zdał chyba, nie wiem, 10. raz. Jak, słuchajcie, trzasnął drzwiami od samochodu za 10. razem, jak nie zdał, to ten instruktor się tak przestraszył, że szybko uciekł, nie? Przed nim. To tak już też mi opowiadał, że no myślał, że go, że tak powiem, zatłucze, nie? Jak nie zdał.
Takiego kolesia wielkiego to wiesz.
No.
Trzeba się bać.
<laughs> No dobra, to zjemy sobie coś, pojedziemy do tej nieszczęsnej Ikei po jedną rzecz. Bo już w sumie nic nie chcemy kupić, nie?
Znaczy z BK to jest tak zawsze, że idziemy po jedną rzecz, a potem wracamy, wiesz, doniczki, osłonki i inne takie rzeczy, które są nam nie do końca potrzebne.
Mhm.
No ale taki jest urok tego sklepu, no.
No, no, do Morisia wrócimy. No, Moris, słuchajcie, świetnie sobie radzi już bez tego kaftana.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło, tak.
<laughs>
Ale liżę się, słuchajcie, dalej, liżę podłogę. Nie wiem, Chcice też ma, słuchajcie, na zabawki. Ja nie wiem, co mu da ta kastracja w zasadzie.
Znaczy jest lżejszy.
Jest to ta, no i zaraz przytyje, nie?
<laughs>
No ten już mówi, że tak troszeczkę <clears throat> przytył.
Jemu się pomyliły chyba okresy w roku i myśli, że teraz idzie zima i się chce dużo najeść jak kot, żeby mieć taką grubą sierść.
Mhm. No właśnie, no tak, ale tylko idzie wiosna, nie? Że trzeba być slim.
Tak.
No może tą spirulinę będę <laughs> dosypywać do jedzenia, co ja teraz jem. <laughs> No dobra, <laughs> to się później odezwiemy.
Dzisiaj opowiem wam o tym, jak zjeść pizzę i się najeść, a tym bardziej...
No to tak.
<laughs> Nie, nie wrzucaj tego.
Nie, nie wrzucę tego.
Potem zrobić z tego przebitki.
No powiedz, jak się śmiałeś przed chwilą z początków mojego kanału i że <laughs> z maczetą.
No, nie wiem, kochani, czy wiecie, ale jak sobie przeskrolujecie Magdy filmy bardzo nisko, to zobaczycie taką jakość początków, jakość z początków filmów, czyli Magda nagrywała wtedy, słuchajcie, kamerką internetową i miała z tyłu na łóżku niewyprasowaną taką apaszkę, nie apaszkę. I trochę mi się zawsze to kojarzyło, jakby to było takie... Jakby ona planowała jakiś taki zamach, nie zamach, ewentualnie egzekucję. To trzeba zobaczyć, no. Naprawdę, trzeba się troszeczkę naskrolować, bo tych filmów jest 900, ale...
Albo po prostu zaznaczyć, że od początku, nie?
Albo tak.
To jest taka opcja chyba.
No, tylko nie wiem, czy cię poznają.
No, trochę się zmieniłam.
<laughs> Taką grzywkę miała tak dotąd.
<laughs> I taką super farbę mocną, taką wiśniową, nie?
Makijaż wtedy był naprawdę... A makijaż taki, jak jest mocny, to się mówi permanentny?
To jest stałe wtedy.
O, to ty miałeś stały. <laughs>
<laughs> Nie śmiej się. Podobałam się wtedy. Zawsze ci się podobałam, mówiłeś.
No tak, tak, no po prostu gwiazda na niebie, ja cię wypatrzyłem pierwszy.
<laughs> Spadłam i mnie podniosłeś.
Tak. Czuję się trochę jak w jakimś takim programie Uwaga. <laughs>
<laughs> A powiedz mi, jak się poznaliśmy?
No to jest materiał na osobny odcinek, tak?
A, no dobrze.
No to
No nie no, zrób takiego sneak peeka, nie?
musimy zrobić takie ujęcie do miniaturki.
Jakie?
No nie wiem, że usiądziemy razem na tej kanapie.
<laughs> Ale spokojnie, coś wymyślę.
Tak.
Z buziaczkiem może jak ostatnio.
Nie, to czy prosiłbym o publikowanie nowych zdjęć po mojej akceptacji.
<laughs> Nie podobało ci się. <laughs> Co sądzisz? No przecież polajkowałeś.
Podobało mi się, no aczkolwiek wiesz, prawa autorskie, chcesz mieć nieprzyjemności kiedyś.
Dobrze, dobrze. Dobra. O, nasz ekspres mają <laughs> taki głośny. Słuchajcie, ja sobie kawusię wypiję. Bardzo dobre, pan mi zrobił taką delikatną, o słuchajcie, piankę wyostrzył, bardzo ładną. No, a cichaczem może mi nawet zrobi drugą. <laughs> To się znowu zastanawia, czy mnie nie podrywa. <laughs>
Tak. Nie ta liga, kolego.
Jak szefik udany?
Udany.
Spalasz pizzę? <laughs>
Inspiruję się kulturą indyjską.
Co?
Inspiruję się kulturą indyjską.
No, no.
Dobra, bo już pan ma na mnie oko.
Ale zobaczcie, tu jest ten duży kosz, a tu jest mały. Jaka jest różnica, nie? Jest jeszcze taka wersja granatowa, ale ta jest za ciemna chyba.
Tak.
Nie, biała jest lepsza. No dobra.
Znaczy mi się wydaje, że to jest dla Morisa, jak będzie niegrzeczny. Wrzucimy mu dwie poduszki i siedź tam. Taki kojec.
Ale to jest fajne, bo wszystko dziecko widzi, co ma w środku, jakieś kocyki, jakieś tam ozdoby, podusie.
Tak.
Na ciebie trąbią. Zejdź z jezdni. Co tam masz, Moricku? Zobacz. Nowa zabawka, tak? Och, jeju, będziesz się szarpał ze słoniem? Będziesz się szarpał?
Co tam masz, kolego?
<laughs>
Pokaż.
No jeju, no śliczne, powiedz, tak?
Ale...
Nowa zabawka. No pokaż. O, teraz będzie dumniaszka. Ojeju, jeju, jeju.
Mogę zobaczyć? Mogę?
<laughs> No na pewno ci da.
Nie bardzo.
No tak, nowe, tak. Proszę bardzo, tak, słonik, no. Ale masz ładnego słonika, powiedz. Nie wiesz, jak złapać z radości, tak? No dobrze, to o, tutaj wylizany słonik. To trzeba było kupić nowego, powiedz. To jest chyba nowsza wersja. Tak, powiedz, tak, no śliczny. 10 tysięcy razy będziesz tam wchodził.
Chcę być z nim sam na sam.
No, no, przeszkadzamy mu. Ale ładny słonik, jej, jak ładnie piesek liże, no ślicznie. Za ucho tak pociągniesz, o. No bardzo się piesek cieszy, tak? Ty zawsze się cieszysz z zabawek. Taki wdzięczny piesek, tak. Na siebie poliżesz przy okazji. <laughs> No dobra, słuchajcie, pokażę Wam mój kącik do karmienia, który uważam, że już jest praktycznie skończony. To jest ten fotel, o którym Wam mówiłam, że kupiliśmy go i przyszedł w końcu po 2 tygodniach z Black Red White. No więc słuchajcie, tutaj będę miała blisko, żeby patrzeć, co się tam dzieje. W łóżeczku w razie czego będę chciała odpocząć. Tutaj mamy tą lampkę, słuchajcie, z Ikei, która notabene już jest wycofana, ale Nathan znalazł ją gdzieś na OLX-ie u jakiegoś pana z Krakowa i właśnie pasowało mu do designu, a my, słuchajcie, tą lampę to po prostu wszędzie szukaliśmy. I ona jest chyba po prostu najlepsza z możliwych, jakie są w ogóle w Ikei. Moim zdaniem przynajmniej one nam się sprawdziły w całym domu.
No i słuchajcie, o, to też jest bardzo fajna rzecz. To jest, słuchajcie, projektor owieczka. Jest jeszcze chyba misiu. I tutaj, słuchajcie, ściągamy z brzuszka i w całym pokoju są takie gwiazdki kolorowe i muzyczki mamy 4, więc bardzo fajnie. Poduszka z Netto, a ta jest, słuchajcie, chyba z Auchan. No i tak to wygląda. No i tutaj właśnie ten kosz. Bardzo fajnie pasuje, muszę Wam powiedzieć, że tutaj albo właśnie na laptopa, można sobie położyć laptopa, położyć w koszu jakieś zabawki. No i bardzo fajnie to wygląda. No i słuchajcie, i w fotelu ja. O, odpoczywam sobie. Powiem Wam, że jest tak wygodny i wieczorem bardzo często tu siedzę, żeby Natanowi nie przeszkadzać i sobie czytam książkę. Sypialnię mamy obok. I teraz czytam aktualnie, słuchajcie, Kasację. Bardzo w ogóle fajna książka. Zaskoczyło mnie w ogóle, że są takie zwroty akcji, tak fajnie prowadzona narracja i uważam, że w ogóle warto, zanim zaczniecie czytać Chyłkę, obejrzeć sobie serial, bo dzięki temu widzicie tą Magdalenę Cielecką w akcji, słyszycie jej głos, jak mówi na przykład do Zordona. Bardzo mi się podoba, zresztą Chyłka też będzie <clears throat> w ulubieńcach lutego. W ulubieńcach lutego? Nie, znaczy będę o niej wspominać w ulubieńcach lutego, bo ja ją zaczęłam w marcu i teraz będę sobie na Empiku zamawiać kolejne książki, bo są w promocji za 25 chyba złoty. No moim zdaniem warto, więc muszę spojrzeć, która jest w kolejnej części. Zobaczcie, jaką sobie zrobiłam żarówkę. Moja droga kosmetyczka mnie troszeczkę wkurzyła, że przełożyła mi wizytę. Ja już miałam tak fatalne, słuchajcie, odrosty, że stwierdziłam, no nie, po prostu aż strach chodzić w takich odrostach. Się bałam, że mi się te paznokcie złamią, coś tam mi odpadnie, więc sobie sama zrobiłam hybrydę. To jest chyba Neonail My Lolita, coś takiego, <clears throat> ale nie wiedziałam, że to będzie taka żarówa. No więc słuchajcie, w tym fotelu mi tak bardzo wygodnie. A propos kasacji, to słuchajcie, to jest książka polskiego autora Mroza. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się ją fajnie czyta pod względem szybkości, bo ja nie lubię się męczyć, słuchajcie, jeżeli chodzi o książki. Więc tutaj duży plus za narrację, za to, że właśnie oglądałam wcześniej serial i ja sobie to wszystko wyobrażam, tych wszystkich bohaterów. W ogóle ma taki klimat ta książka, nie jest taki, myślałam, że to będzie taki, wiesz, typowo prawniczy, taki bełkot, no mnie nie będzie to pasowało, bo ja lubię takie właśnie, bardziej się skupiam na kryminale, na tej zagadce i tutaj faktycznie Mróz się skupia na tym, co ja lubię przynajmniej w książkach, bo jak wiecie, w Paris byłam troszeczkę rozczarowana. Ta książka Pozwól mi wrócić, takie miała, słuchajcie, zakończenie, no myślałam, że no już trzecia będzie, że tak powiem, coraz fajniejsza. Dwie pierwsze były naprawdę sztosem, ale później ta trzecia <clears throat> Pozwól mi wrócić była po prostu fatalna.
Także kasację Wam mega polecam. Dajcie znać, która jest Wasza jeszcze ulubiona część, bo wiem, że Mróz... Boże, jak wpisałam Mroza w Empiku, to mi tyle książek się pojawiło, że ja chyba, nie wiem, musiałabym 3 ciąże mieć, żeby przeczytać te wszystkie książki, więc zobaczymy. Ale no, na razie piszę fajnie. Zobaczymy, jak to będzie z kolejnymi częściami, ale dobrze, że obejrzałam serial, bo sobie tych wszystkich bohaterów po prostu wyobrażam i dzięki temu mam, wydaje mi się, że łatwiej i warto obejrzeć serial pod tym kątem, bo serial był dobry i książka też jest bardzo dobra. Tutaj akurat kasację tak trochę pomieszali w serialu z zaginięciem, ale fajnie, tak jakby złączyli początek dwóch pierwszych książek w jedno. Nie wiem, słuchajcie, no jak będziecie czytać i oglądać, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Dobra, słuchajcie, my kończymy vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. <laughs> Trochę było śmiesznie. Zwłaszcza <laughs> moment, kiedy rozkminialiśmy początek mojego kanału. W ogóle super kelner był w tej restauracji, naprawdę już daliśmy mu nawet napiwek taki dosyć spory, bo stwierdziliśmy, że naprawdę mega fajna obsługa i to też się liczy bardzo w takich lokalach. Nienachalna, z humorem, wiecie, taka na luzie. My lubimy, słuchać, taką obsługę. Także ja się delektuję moim fotelem, bo w końcu przyszedł, cieszę się niezmiernie. I myślę, że niedługo, jak już wszystko tutaj dogramy, to Wam pokażemy, jak ten pokój wygląda, jak on przeszedł metamorfozę, jak można urządzić pokój dziecięcy. Nie zawsze jakimś bardzo dużym kosztem. No oczywiście fotel był <clears throat> drogi, ale uważam, że warto, bo to jest taki kącik do karmienia, kącik też odpoczynku dla mamy, więc no, mnie się bardzo, bardzo podoba. Więc ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Trzymajcie się, pa!